Świeże powietrze, dobry nastrój i tropikalny klimat – to wszystko na festiwalu roślin. Ci zieloni przyjaciele od zawsze towarzyszą człowiekowi i nie od dziś wiadomo, że ich obecność przynosi wiele korzyści.
Oczyszczają nam y, pomieszczenia z dwutlenku węgla i od razu jak się spojrzy na kwiatka, to jest nam weselej, milej i przyjemnie.
Uprawa roślin może stać się pasją na całe życie, jednak opieka nad nimi nie jest taka prosta, jak mogłoby się wydawać.
Wszystkie uprawy wszelkich roślin są skomplikowane, bo każda roślina potrzebuje do życia różne składniki, różną uprawę trzeba zastosować pod każdą roślinę.
A rośliny wynagradzają poświęcony czas na opiekę nad nimi. Nie tylko produkują tlen, ładnie wyglądają, ale mają też duży wpływ na zdrowie psychiczne człowieka.
Samo opiekowanie się roślinami, oglądanie, jak one wzrastają, pojawienie się nowych pączków i tak dalej. Myślę, że to może być taka nadzieja na to, że, że przychodzi coś lepszego, coś nowego, że, że pojawia się wiosna w domu i tak dalej.
Badania w tej dziedzinie są w toku, ale już teraz staje się jasne, że interakcja z roślinami nie tylko upiększa otaczającą nas przestrzeń, ale także ma wieloaspektowy wpływ na samopoczucie człowieka. Różnorodność gatunków roślin, które mogą wpływać na nasze zdrowie psychiczne, obejmuje zarówno rośliny domowe, jak i gatunki egzotyczne.
Dbanie, doglądanie do tych roślin, e, codziennie tam podlewanie, spryskiwanie ich, to jest takie uspokajające i relaksujące, także na pewno tak.
Rośliny mają ogromny wpływ na ludzi. Oprócz korzystnych efektów psychoemocjonalnych, różnorodność roślin zapewnia wsparcie fizyczne. Dlatego dbajmy o niej i żyjemy z nimi w zgodzie, z naturą. Dla Kuriera Akademickiego Uljana Walyn.